Witam w kolejnym filmie. Wczoraj zgłosił się do mnie dorosły facet, który właśnie miał problem z kobietą. I dzisiaj Ci opowiem jego historię, co zrobił źle i jak powinien naprawić tą relację, czy w ogóle powinien tą relację naprawiać. Dzwoni do mnie facet, mówi, że spotyka się trzy lata z dziewczyną, opowiada całą historię. Mówi, że była pomiędzy nimi chemia, że ta kobieta powiedziała, że go kocha, że jest rewelacyjnie i nagle w pewnym momencie zaczęła się spotykać z innym facetem i powiedziała mu, że musi od niego odejść, bo on się za mało stara i w ogóle on powinien się bardziej o nią postarać. I widzisz, ja sobie tak zacząłem analizować jego historię. Wyszło, że dziewczyna nie miała ojca, czyli już tendencję do bycia toksyczną, do zrzucania winy na facetów, że są źli, że powinni bardziej się starać. Druga sprawa, że uwierz mi, że przez trzy lata oni się nawet nie całowali. Chłopak się z nią spotykał, a właściwie dorosły facet, i tylko sobie rozmawiali. Były emocje, a ponieważ facet był inteligentny, to fajnie też te emocje w niej generował, ale nie było nic więcej. Więc taką wiedzę też dzisiaj ludzie mają na temat relacji, myślą, że chodzi o to, żeby sobie z kobietą fajnie pogadać i że to jest wszystko, że się nakręcą emocje i że ona cię będzie kochać. To tak nie działa. Żeby kobieta zaczęła cię kochać, to po pierwsze ona musi mieć do ciebie tutaj jakiś pociąg fizyczny. Musi poczuć, że ona się czuje z tobą inaczej niż z resztą facetów, że doznaje przyjemności, rozkoszy. Wtedy w jej ciele wydziela się oksytocyna, kobieta dużo więcej inwestuje, robi się dla ciebie milsza, bardziej się zakochuje, no i nagle po roku ci mówi, że cię bardzo kocha, jeszcze to pokazuje, tak? Natomiast u tego kursanta była tego typu sytuacja, że ona mówiła, że go kocha, ale na co dzień nie pokazywała tego jakoś w dobitny sposób. Czasami go poniżała, czasami mówiła, że coś robi źle. Mówiła, że kocha, ale zachowanie było zupełnie inne. Więc zawsze jak ci kobieta mówi, że cię kocha, to zwróć uwagę na to, czy to się pokrywa z jej zachowaniem. Bo jeśli ona mówi, że kocha i tym manipuluje, że odejdzie od ciebie i cię kocha, bo ty, bo ty załóżmy dalej piszesz z byłą, to jest nic innego jak manipulacja. To nie jest prawdziwa miłość, to nie jest uczucie, którym ona cię darzy, tylko to jest bezczelna manipulacja, która będzie prowadzić do tego, że kobieta z ciebie zrobi swojego sługusa. Oczywiście tak czasami też faceci robią, więc to, żeby nie było, że ja tylko tutaj mówię o kobietach, o dziewczynach, też się dotyczy facetów, ale wchodząc w coś takiego, godząc się na to, przepraszając ją, tłumacząc tak się z tego wszystkiego, co ty robisz w życiu, będzie to powodować, że ty się angażujesz, ona cię wykorzystuje i nic z tego tak naprawdę nie masz, oprócz depresji, nerwów, złości na, na życie, na samego siebie. Wiadomo, że można sobie w ten sposób naprawdę skomplikować życie. Także ty na to uważaj. Nie dawaj się nabierać na to, że ci dziewczyna mówi, że cię kocha i cię tym uwodzi i ty jak baranek idziesz po prostu na rzeź, robisz wszystko, co ona ci mówi, jak ci mówi, że się źle zachowujesz, to ty to akceptujesz.
Miej własny rozum. Zacznij myśleć, czy faktycznie ty kierujesz się dobrą drogą i nie dawaj się podpuszczać niektórym kobietom, bo tak jak mówię, nie miała ojca, więc już miała zakotwiczoną złość do facetów, że oni są jej coś winni, że oni się powinni bardziej o nią starać, że ona wymaga. To nie była dziewczyna z normalnym, zdrowym światopoglądem. Oczywiście nie wszystkie kobiety takie są. Tutaj ci podaję też przykład, żeby cię ostrzec, żebyś się nie dał wprowadzić tutaj w maliny i żebyś miał fajne relacje z dziewczynami. Co jest ciekawe, ten facet był kompletnie w szoku, jak ja mu to wszystko wypunktowałem i powiedziałem po kolei, co robi źle, to aż mu się słuchawka zapaliła z wrażenia, tak się zająknął i taka cisza powstała. Ale widzisz, tak to jest. Jak nie masz odpowiedniej wiedzy, co trzeba robić z kobietami, to popełniasz takie błędy, a potem całe życie cierpisz, bo uwierzyłeś dziewczynie, że ci powiedziała, że cię kocha, bo chciałeś ją szanować. Chciałeś ją szanować i poczekać na to, żeby się przespać po trzech latach znajomości czy po ślubie, a nagle się okazało, że ona się spotyka z twoim kolegą albo, nie wiem, z jakimś innym facetem. Sorry, albo otwarte karty na stół, konkretna znajomość, gdzie jest wszystko od początku, jest szczerość, szacunek, zaufanie, albo bawisz się w tego typu bajki i potem cierpisz i łudzisz się, że ona będzie tobą zainteresowana. No i teraz w tej sytuacji po co, powiedz mi, on ma odzyskiwać tą kobietę, skoro ona go już na sto procent wykorzysta, bo widzi, jaki on jest, że jest uległy, że wszystko dla niej zrobi. On w tym momencie tak naprawdę powinien się nauczyć relacji z kobietami, tego, jak rozmawiać, jak się zachowywać. On w tym momencie powinien się nauczyć, czego chcą faktycznie kobiety, dojrzeć do tego, czego oczekują od niego dziewczyny i dopiero tworzyć relacje. To jest ten problem, brak edukacji, nauki. Mama go wychowała, że tak się zachowuj z dziewczynami, mama nigdy żadnej dziewczyny nie poderwała i potem są takie tego efekty. Ty masz dlatego ten kanał, dlatego powinieneś słuchać tych lekcji, uczyć się tego, żeby takich błędów nie popełnić. Naprawdę, może cię to kosztować kawał nerwów, życia. Niektórzy się śmieją, że taki kanał, że taka tematyka, ale tematyka relacji to jest tematyka, która bezpośrednio wpływa na twoje szczęście. Możesz mieć pieniądze, możesz mieć wszystko, zdrowie, ale jak jesteś w związku, gdzie kobieta cię nie kocha, to nie ma nic gorszego, tak? To jest związek jak więzienie, z którego nie możesz uciec. Jest to normalne, że kobiety chcą seksualności, pociągu fizycznego do faceta, pociągu seksualnego. Jak tego nie rozumiesz, to dorośnij, człowieku, dorośnij, bo będziesz miał takie sytuacje z kobietami, że sam nie uwierzysz. Będziesz się z nią spotykał, a nagle ona się zacznie z twoim kolegą spotykać, bo ty będziesz wierzył w jakieś ideały romantyczne, że tylko rozmawiać z nią musisz, że kwiatka jej kupisz i wszystko będzie okej. To jest największa ściema, jaką wam wpajają od dziecka, że kobiety są święte, grzeczne, że one wcale takie nie są. Każda kobieta chce czuć też przyjemność.
Z obcowania fizycznego z facetem. Jeśli tego nie ma, no to ona cię traktuje tylko jak kolegę. Będzie tobą gardzić, może ci opowiadać nawet, jak sypia z innymi facetami, a ty będziesz cierpiał, ty będziesz się łudził, że właściwie może ona kiedyś cię zaakceptuje, może będziecie razem i będziesz się zastanawiał, co ty takiego robisz źle. Takie są fakty. Musiałem ci to powiedzieć w taki brutalny sposób, bo inaczej by to do ciebie nie trafiło. Także jeśli budujesz teraz jakieś relacje z kobietami, zapamiętaj sobie te słowa, żeby potem nie mieć nieprzyjemności i różnych po prostu tutaj rozczarowań, tak? A jeśli mi nie wierzysz, no to cóż, cóż ja mogę ci powiedzieć? Rób wszystko po swojemu, tak jak uważasz, twoja sprawa. Natomiast jeśli chcesz się tego nauczyć, to możesz pobrać mój poradnik Mistrz Negatywnych Emocji, właściwie Mistrz Emocji trzy, bo negatywnych to się może źle kojarzyć. To jest bardziej mistrz emocji, jak generować pozytywne emocje w dziewczynach, ale też te poczucie tęsknoty, żeby ona sama inwestowała i w tym materiale dużo lepiej omawiam te kwestie, więc jak Cię to interesuje, zapraszam do pobrania. Znajdziesz tam naprawdę konkretną wiedzę, co trzeba robić z dziewczynami, żeby mieć te efekty, żeby one się zakochiwały, żeby Cię nie opuszczały, nie zdradzały i żeby same chciały się z Tobą spotykać. Materiał działa w taki sposób, że faktycznie będziesz dawał przyjemność dziewczynom, ale też będziesz od nich wymagał. One stopniowo będą inwestować. Zawarłem tam różne techniki, jak odzyskać byłą dziewczynę, co do niej napisać, co zrobić, żeby sama pisała, żeby zaczęła się angażować emocjonalnie. Mistrz Emocji trzy. Polecam mój najnowszy kurs wideo, także zobacz sam, co dla Ciebie przygotowałem. I oczywiście jak ktoś chce, no to w czerwcu, od połowy czerwca zaczynam prowadzić szkolenia, więc możesz się na takie szkolenie umówić, pisząc do mnie na frywolny małpa uwodzenie w dzień kropka p l. Dzięki, oczywiście polecam inne moje filmy. Cześć!